Cześć, ja nazywam się Dante i zanim przejdę do historii Sindel, parę spraw informacyjnych. Po pierwsze, głosowanie. Tym razem do wyboru macie Jaxa, Sonię i w miejsce Sindel wskakuje Kitana. Jak zagłosować? To proste. Pod tym filmem w komentarzu piszesz imię wojownika, którego historię chcesz zobaczyć. Ja pod koniec tygodnia zliczę wasze głosy i zabiorę się do pisania scenariusza. Po drugie, sekcja fanart. Jeśli chcesz mi wysłać fanart związany z kanałem Graty, możesz go wysłać na ten e-mail gratyfanart małpa gmail kropka com. Teraz pokażę według mnie najfajniejsze prace, jakie dostałem, a pod koniec tego filmu pokażę resztę. Po trzecie, zachęcam Cię do zapoznania się z historiami innych postaci z uniwersum Mortal Kombat. Teraz powinna się pojawić infokarta z playlistą. Okej, starczy tego gadania, przejdźmy do historii Sindel. Sindel, królowa Edenii i matka Kitany. Nie wiadomo zbyt wiele o przeszłości Sindel przed atakiem Shao Kahna na jej wymiar. Z gier możemy się dowiedzieć, że żona króla Jaroda była matką Kitany i dobrą królową, kochaną i szanowaną przez swoich podwładnych. Po przegranym dziesiątym turnieju Mortal Kombat Edenia zostanie zaatakowana przez imperatora Outworld Shao Kahna i jego armię. Niebiański wymiar zostaje zrównany z ziemią przez siły Kahna, a sam imperator własnoręcznie zabija męża Sindel, króla Jaroda. Shao Kahn składa propozycję królowej zniszczonego wymiaru. Jeśli Sindel poślubi go, to ona razem z Kitaną będą mogły zamieszkać w jego pałacu, ale jeśli królowa odrzuci jego ofertę, Kahn zabije ją i jej córkę. Ze względu na Kitanę Sindel przystaje na propozycję tyrana i razem z córką zamieszkuje w pałacu Shao Kahna. Parę lat później nowa królowa Outworld dowiaduje się o planach męża podbicia kolejnego wymiaru. Chcąc powstrzymać Kahna przed atakiem na ziemię, Sindel postanawia wykorzystać swoją całą energię życiową do rzucenia potężnego czaru, który powstrzymał imperatora przed nielegalnym atakiem na Earthrealm. Po rzuceniu zaklęcia królowa umiera, ale jej dusza zostaje uwięziona przez wściekłego Shao Kahna, a jej ciało zostaje porzucone na pustkowiach Outworld. Mortal Kombat dwa. Wojownicy Kahna przegrywają turniej Mortal Kombat, przez co Shao Kahn nie może najechać ziemi. Jednak Shang Tsungowi udaje się przekonać imperatora do zorganizowania turnieju w Outworld. Tyran, chcąc zwiększyć szanse na zaatakowanie ziemi, wysyła czarnoksiężnika z misją odnalezienia ciała, a potem wskrzeszenia Sindel. Dodatkowo czarnoksiężnik ma zamieszać w głowie królowej, aby ta myślała, że kocha Shao Kahna. Shang Tsung spełnia prośbę imperatora i przywraca Sindel do życia. Jakiś czas po tych wydarzeniach. W finałowej walce turnieju Shao Kahn zostaje pokonany przez Liu Kanga.
Mortal Kombat trzy. Shao Kahn po porażce w turnieju postanawia zignorować zasady Mortal Kombat i dzięki Sindel, która ściąga zaklęcie ochronne, które rzuciła tysiąc lat temu, atakuje wymiar ziemski. W trakcie walk pomiędzy siłami Imperatora a wojownikami Ziemi dochodzi do starcia Kitany z jej matką. W trakcie walki księżniczka Edeni opowiada Sindel o tym, co Shao Kahn zrobił z jej wymiarem i z jej mężem Jarodem, przez co królowa uwalnia się spod kontroli Shao Kahna i razem z dobrymi wojownikami przegania armię Imperatora z powrotem do Outworld. Po uratowaniu Ziemi, Sindel, Kitana i Jade wyruszają do Edenii, aby odbić ją spod władzy Shao Kahna. Mortal Kombat cztery. Sindel razem z córką i jej przyjaciółką Jade tworzą ruch oporu i z jego pomocą przejmują władzę nad Edenią. Żona Jaroda zrzeka się praw do tronu na rzecz córki. Jakiś czas po tych wydarzeniach Tanya, córka ambasadora Edenii, zdradza swój wymiar i wpuszcza do niego przez portal upadłego starszego boga Shinoka razem z jego bractwem cieni. Bóg śmierci bez problemu przejmuje władzę nad Edenią i wrzuca do lochu Kitanę, Sindel i Jade. Jakiś czas po tych wydarzeniach Shinnok zostaje pokonany przez Liu Kanga, przez co królowej Edenii, jej matce i jej przyjaciółce udaje się uciec z lochów. Mortal Kombat Deadly Alliance. Do Edenii przybywa Raiden, który opowiada Kitanie o śmierci Liu Kanga z rąk śmiertelnego przymierza. Bóg piorunów prosi przywódczynię Edenii o pomoc w walce z Quan Chi i Shang Tsungiem. Kitana postanawia pomóc Raidenowi i na czas jej nieobecności przekazuje władzę matce. Mortal Kombat Deception. Wszyscy wojownicy, którzy próbowali powstrzymać śmiertelnie przymierze, zostają zabici przez czarnoksiężników. Kiedy Quan Chi i Shang Tsung pokonują ostatniego obrońcę ziemi Raidena, dochodzi do walki pomiędzy nimi. Jednak starcie magów zostaje przerwane przez byłego imperatora Outworld Onagę. Czarnoksiężnicy razem z Raidenem próbują powstrzymać Króla Smoka, jednak bezskutecznie. W ostateczności Bóg Piorunów postanawia wykorzystać całą energię życiową do zabicia Onagi. Jednak Onadze udaje się przeżyć samobójczy atak obrońcy wymiaru ziemskiego. Były imperator robi z Kitany i innych wojowników, którzy zginęli w walce ze śmiertelnym przymierzem, posłuszne zombie. Jakiś czas po tych wydarzeniach Onaga przejmuje władzę nad Edenią i zamyka Sindel w lochu jej pałacu razem z zombie Kitaną, która pilnuje matkę, aby ta nie uciekła z celi. Żona Jaroda, nie chcąc walczyć z córką, postanawia zostać w klatce. Jednak Sindel zostaje z niej uwolniona przez Jade, która pokonuje Kitanę. Przyjaciółka królowej Edenii razem z jej matką uciekają przez portal z Edenii do Outworld. Jakiś czas po tych wydarzeniach Ermakowi i duszy Liu Kanga udaje się uwolnić Kitanę i innych dobrych wojowników spod kontroli Onagi, przez co Sindel odzyskuje córkę.
Mortal Kombat Armageddon. Po pokonaniu Onagi przez Shujinko, Sindel razem z córką bierze udział w wielkiej bitwie sił światła i ciemności u stóp piramidy Argusa. Możemy zobaczyć, jak Sindel walczy z Jarekiem. Ale na koniec Sindel, tak jak inni wojownicy, zostaje zabita. I tu kończy się jej historia. Przypominam o głosowaniu. Jax, Sonya, a może Kitana. Wy decydujecie. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi materiałami, zasubskrybuj kanał. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę. Ja się teraz będę z wami żegnał. Z tej strony Dante. Cześć.